Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Jest mi niezmiernie miło powitać Was w nowym sezonie ogrodowym. W końcu wszystko zaczyna się zielenić i nawet odkryłam już częściowo magnolię. Jednak jak wiecie z tytułu filmu, dzisiaj nie będę mówiła ani o magnolii, ani o tulipanach, bo dzisiaj opowiem Wam o klematisach, a konkretnie o tym, co trzeba zrobić wczesną wiosną, by w sezonie kwitły jak szalone. Przygotuj sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. Wiem, że większość z Was należy do grona miłośników clematisów i przyznam, że ja również mam do nich ogromną słabość, co zapewne już zauważyliście. Clematisy są w naszym ogrodzie od kilkunastu lat. Mam wiele odmian, zarówno tych bezproblemowych, jak i tych bardziej wymagających. W ciągu tych kilkunastu lat zdarzyło się również kilka porażek, które nauczyły mnie jeszcze więcej na temat tych jakże uroczych pnączy. Jakie są zatem tajniki wiosennej pielęgnacji clematisów i dlaczego to właśnie wiosenna pielęgnacja jest tak istotna? Jaki jest klucz do bujnego wzrostu i co zrobić, by kwiatów było jeszcze więcej? Zanim zdradzę Wam szczegóły, zachęcam do subskrypcji, bo na tym kanale znajdziecie mnóstwo ogrodowych inspiracji, ciekawostek na temat roślin oraz trików ogrodowych, które z pewnością Wam się przydadzą. A jeżeli wciśniecie dzwoneczek, YouTube powiadomi Was za każdym razem, kiedy pojawi się tu mój nowy film. Wczesną wiosną clematisy wyglądają bardzo niepozornie, ale uwierzcie mi, już niedługo ta ścianka będzie cała w kwiatach. I wiecie co? Mam czarodziejską różdżkę i pozwólcie, że jej użyję, by choć na chwilkę podziwiać kwitnące clematisy. Ich druga nazwa to powojniki i są one pnączami, które warto mieć zarówno w ogrodach, zwłaszcza tych małych, jak i na balkonach. Bowiem wystarczy im niewielki fragment gruntu czy donica i cokolwiek, po czym mogłyby się wspinać. A one odwdzięczą się Wam pięknymi kwiatami. To dzięki nim zwykły płot czy pergola zamienia się w kwitnącą ścianę. O tym, jak zaprojektować ściankę kwitnącą całe lato, mówiłam już w jednym z Waszych ulubionych odcinków, do którego serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w prawym górnym rogu oraz w opisie tego filmu.
Dzisiaj natomiast zdradzę Wam 6 najważniejszych elementów wiosennej pielęgnacji clematisów i są nimi przycinanie, i tu wymienię 3 sposoby plus jeden trik, który sprawi, że kwiatów będzie jeszcze więcej. Porządkowanie podłoża, nawożenie, podlewanie, odpowiedni czas zabiegów, który w wielu przypadkach jest kluczowy, oraz jeszcze jeden element, który zostawię na koniec, bowiem nie znajdziecie o nim słowa na etykietach dołączonych do roślin, ani w instrukcjach obsługi. Ja jednak daję Wam słowo, że jest on tak samo ważny jak wszystkie pozostałe elementy pielęgnacji powojników. Zacznijmy od kluczowego zagadnienia, czyli kiedy należy wykonać zabiegi pielęgnacyjne i dlaczego to właśnie wiosenna pielęgnacja, a nie na przykład letnia czy jesienna jest tak ważna dla clematisów. Otóż już od marca clematisy budzą się po zimie i to właśnie w tym czasie wkładają najwięcej energii w budowanie pędów. W tym okresie widoczne są już nabrzmiałe pąki, a niektóre z nich już nawet wypuszczają pierwsze liście. I opóźnienie przycinania czy nawożenia może w konsekwencji opóźnić kwitnienie, a nawet sprawić, że kwiatów będzie mniej. Dlatego przycinanie i pierwsze nawożenie clematisów wykonujemy od połowy lutego do początku kwietnia. Pierwszą rzeczą, za którą się zabieramy, to przygotowanie narzędzi. Zanim przystąpimy do pierwszego cięcia, pamiętajmy o tym, że powojniki to organizmy żywe, dlatego najpierw należy zdezynfekować nasz sekator. Dzięki temu unikniemy ryzyka przenoszenia różnych chorób czy wirusów roślinnych. Przycinanie powojników to pozornie prosta czynność, która może być powodem największych porażek, bowiem część clematisów kwitnie na zeszłorocznych pędach, zatem jeżeli zostaną mocno skrócone wiosną, wówczas w tym roku kwiatów raczej nie będzie lub pojawią się tylko pojedyncze. Z drugiej strony są clematisy, które kwitną na tegorocznych pędach. Jeżeli nie zetniemy ich na czas, to nie będą się one odpowiednio krzewić i kwiatów również będzie mniej i w dodatku głównie pojawią się na końcach pędów. Jak zatem zabrać się do prawidłowego cięcia? Już zdradzam Wam ten sekret. Otóż clematisy możemy podzielić na 4 grupy ze względu na różne techniki cięcia. Pierwszą z nich są clematisy, które nie wymagają cięcia, ponieważ bardzo silnie rosną i krzewią się nawet bez przycinania. Należą do nich powojniki górskie, na przykład odmiana Montana Rubens.
Dorasta ona nawet do 8 metrów i kwitnie niesamowicie obficie od maja do czerwca. W ich przypadku wystarczy usunięcie chorych i przymarzłych pędów oraz ogólne oczyszczenie pnącza po zimie. Oczywiście, jeżeli uważacie, że clematis rozrósł się za bardzo lub po prostu chcecie nadać mu inny kształt, to możecie go przyciąć. Polecam jednak wstrzymać się z tym zabiegiem do zakończenia kwitnienia. Do clematisów, które nie wymagają cięcia, należą również odmiany z grupy Atragene, na przykład Golden Dream. Niestety w naszym ogrodzie nie mam ani jednego powojnika z tej grupy, ale powiem Wam, że ich kwiatki są bardzo charakterystyczne i przypominają tiulowe spódniczki. Clematisy te dorastają do 3 metrów i kwitną w maju i czerwcu, a czasami powtarzają kwitnienie nawet do sierpnia, jednak nie jest ono już tak obfite. Przy okazji mam dla Was ciekawostkę. Cięcie nadające odpowiedni kształt roślinie nazywane jest cięciem dyscyplinującym. Drugą grupą są clematisy, które skracamy na wysokość około 1,5 metra, nie niżej, bowiem są to odmiany, które kwitną na zeszłorocznych pędach. Zatem jeżeli zetniemy je zbyt nisko, to musimy liczyć się z tym, że w tym roku mogą w ogóle nie zakwitnąć. Oprócz skracania klematisa z wysokości, musimy również usunąć chore pędy, uschnięte liście i ogonki liściowe, którymi clematisy chwytają się kratek czy pergoli. Do tej grupy należą powojniki wielkokwiatowe, wcześnie kwitnące, takie jak Pafar, Pilu, Blue Light, Kaiser i inne piękne odmiany kwitnące już od maja. O części z nich mówiłam w odcinku poświęconym najpiękniejszym klematisom, które wcześnie kwitną. Link do filmu jak zawsze w górnym prawym rogu i w opisie filmu. Trzecia grupa to powojniki, które skracamy na wysokość około 50 cm. I jest to grupa klematisów włoskich Viticella oraz grupa klematisów wielkokwiatowych późno kwitnących. Powojniki Viticella, do których należy na przykład odmiana Prince Charles, kwitną bardzo obficie, w zależności od odmiany od czerwca do października. Co bardzo ważne, kwiaty pojawiają się na tegorocznych pędach, zatem jeżeli nie przytniemy ich na czas, to opóźnimy kwitnienie. A jeżeli nie przytniemy ich w ogóle, to kwiaty pojawią się tylko na nowych przyrostach, a niższe warstwy będą zbudowane tylko z liści. Cięcie działa na nie bardzo motywująco i pięknie się po nim zagęszczają.
I tu mam dla Was trik ogrodowy. W związku z tym, że viticella rosną bardzo gęsto, proponuję, by część pędów przycinać na wysokość około 1 metra, a część na wysokość około 40 cm. Dzięki temu kwiaty będą zarówno wysoko na pergolach, jak i dużo niżej, na nowych przyrostach, które krótko przycięliśmy. Efekt będzie oszałamiający. Odmiany te dorastają do około 5 metrów i są niezwykle odporne. Stąd to właśnie one najczęściej są polecane osobom zaczynającym przygodę z klematisami. Dokładnie w ten sam sposób przycinamy clematisy z grupy wielkokwiatowych, późno kwitnących. Należą do nich na przykład Błękitny Anioł, Comtesse de Bouchon czy Ville de Lyon. Są one również łatwe w uprawie. Kwitną na pędach tegorocznych na przełomie czerwca i lipca, a część z nich powtarza kwitnienie jesienią. Dorastają zależnie od odmiany nawet do 4 metrów. Czwartą grupą powojników są odmiany, które tniemy bardzo nisko, na około 10 cm od ziemi i jest to grupa clematisów bylinowych, czyli takich, które kwitną tylko i wyłącznie na tegorocznych pędach, bowiem ubiegłoroczne pędy całkowicie zamierają po zimie. Dokładnie tak, jak to bywa w przypadku większości bylin. Przykładem klematisa bylinowego jest odmiana Arabella o niebiesko-fioletowych kwiatach. Clematisy bylinowe nie potrafią wspinać się po podporach i zamiast tego płożą się po ziemi lub po roślinach. Kwitną one całe lato i dorastają do około 150 cm. Choć nie są to wszystkie grupy powojników, starałam się wymienić te najważniejsze i najbardziej popularne. Jeżeli interesuje Was sposób cięcia pozostałych grup, zapraszam do opisu filmu. Pamiętajcie, że oprócz skracania pędów, przycinanie clematisów to również usuwanie ogonków liściowych, którymi przyczepiały się do podpór. Ponadto usuwamy uschnięte liście, chore i zmarznięte pędy, a także kłębuszki z nasionami. I tym samym płynnie przeszliśmy do porządkowania, które jest również bardzo ważnym elementem wiosennej pielęgnacji powojników. Jeżeli zostawimy bałagan na naszych klematisach, wówczas mogą one być siedliskiem chorób i patogenów, a tego zdecydowanie nie chcemy, bo zdrowe rośliny to szczęśliwe rośliny, które całą swoją energię mogą wykorzystać do bujnego wzrostu oraz pięknego kwitnienia. Przy okazji muszę Wam powiedzieć, że moment skracania powojników możecie świetnie wykorzystać na renowację pergoli. Naszą wyczyściliśmy karcherem i pomalowaliśmy specjalnym środkiem z dodatkiem żywicy.
Tu widać bardzo wyraźnie różnicę między pergolą przed malowaniem i po malowaniu. Oprócz porządków powyżej gruntu musimy również posprzątać podłoże. Powód jest dokładnie ten sam, zatem usuwamy stare liście, pędy, które przed chwilą usunęliśmy i delikatnie grabimy. Ten moment jest idealny do rozmnażania clematisów. Wystarczy, że wybierzecie częściowo zdrewniały pęd z oczkami, ułożycie go na ziemi i przysypiecie delikatnie ziemią. Ten pęd nadal rośnie i odetnę go od rośliny matecznej dopiero wówczas, kiedy pojawią się większe korzonki. Na razie jednak tego nie zrobię, bo planuję posadzić tu kolejną różę pnącą. Na tak przygotowane podłoże aplikujemy nawóz. Wiosną używam granulowanego obornika, który sprawi, że roślina będzie bujnie rosnąć, gdyż obornik jest bogaty w azot, a on jest niezbędny do tworzenia masy zielonej. Poza tym sypię również nawóz mineralny dedykowany właśnie clematisom. Dostarczy on wiele ważnych składników, takich jak wapń, magnez, fosfor, potas i siarkę. To właśnie one poprawią witalność naszych powojników oraz bardzo poprawią obfitość kwitnienia. Jeżeli chodzi o nawożenie, to obornik granulowany stosuję tylko i wyłącznie wiosną, natomiast nawóz mineralny stosuję mniej więcej co 6 tygodni, aż do września. Nawozy mieszam z ziemią i solidnie podlewam, dzięki czemu zaczynają się one aktywować. Na koniec można przykryć korą bądź zrębkami, ponieważ clematisy nie lubią nagrzanego podłoża. To właśnie dlatego ich nóżki zawsze muszą być osłonięte od słońca. Powojniki nie lubią suszy, dlatego pamiętajmy o odpowiednim podlewaniu. Ważna uwaga, podlewamy zawsze nisko przy gruncie, a nie po liściach. W tym zakątku clematisy rosną w towarzystwie róż, które również porządkuję i to właśnie róże dbają o odpowiednie zacienienie dołu clematisów od połowy maja do późnej jesieni. Tak jak obiecałam, jest jeszcze jeden bardzo ważny element wiosennej pielęgnacji, o której nie ma słowa na etykietach, ale jest on bardzo ważny. Wiosną clematisy intensywnie wypuszczają młode listki, które są niestety bardzo lubiane przez ślimaki. Dlatego jeżeli zauważycie, że listków zaczyna być już sporo, od razu profilaktycznie przygotujcie pułapki na ślimaki. Na rynku macie już wiele środków przeznaczonych do walki ze ślimakami i na pewno wybierzecie taki, który według Was jest najodpowiedniejszy.
Warto jednak przygotować się już teraz, bo po długiej zimie ślimaki są bardzo żarłoczne. I po takim wiosennym, ogrodowym spa nasze clematisy będą niezwykle szczęśliwe i gotowe do bujnego kwitnienia. Mam nadzieję, że nadal tu jesteś. Jeżeli tak, daj mi proszę znać i zostaw zielone serduszko w komentarzu. Wiem, że oprócz porad lubicie również ogrodowe inspiracje. Dlatego przygotowałam dla Was kilka bardzo kolorowych ujęć moich pergoli i ścianek, które kwitną całe lato. Zatem zostańcie ze mną do końca tego odcinka. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. What goes up must come down. There's lots of friendly faces all around, and nothing's ever lifting me higher than a touch of your sweet desire. What went wrong will turn right. We just have to hold on through the night. As long as we are watching the fire, we'll be safe from the devil's choir. I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together. Yeah, yeah. When things go wrong, it's easy to sing a sad song. Seems like nothing comes for free. Yeah. And it won't take long. Your fragile soul will soon be strong. I'll carry you so tenderly. What I want to say is that I stand by you when you're falling, when the river is calling. I said I love you forever. We can make it together.
Breaks my heart seeing you struggle with the things you do, carrying the world on your shoulder. When did we become so much older? How I wish I could say that all my troubles gonna blow away, but I won't quit until it gets better. Even if it takes me forever. I stand by you when you're falling. When the river is calling, I said I love you forever. We can make it together. Hey, we can make it, yeah. Oh, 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 oh. We can make it if we try. Yeah.